Cześć, pojadę dla Was za kolejnym egzaminem, który jedzie przed nami. Na początku od razu wykonywane hamowanie do zatrzymania w wyznaczonym miejscu przez egzaminatora. Tutaj w tym przypadku, jeżeli zatrzymujecie się na swoim pasie ruchu, to kierunkowskazu przed zatrzymaniem nie musicie włączać, nie jest on obowiązkowy, ponieważ nie zmieniacie pasa ruchu. Należy się upewnić, co się dzieje z tyłu, kiedy użyć hamulec. No i na tym polega zatrzymanie i oczywiście zatrzymać się przy prawej stronie. Również przed ruszeniem kierunkowskazu nie musi być, tylko musi być upewnienie się o możliwości włączenia się do ruchu. Jedziemy w lewo. Ustępujemy pierwszeństwa wszystkim będącym na drodze z pierwszeństwem, czyli z lewej i z prawej strony. Najpierw oczywiście pieszym. Pamiętajcie o tym, żeby utrzymywać, tak jak już wcześniej mówiłem, bezpieczną odległość od samochodu poprzedzającego, taką, że jak kierowca tego samochodu zahamuje gwałtownie, to wy hamujecie łagodnie, normalnie. Na egzaminie oczywiście jest to związane z komfortem jazdy, jeśli chodzi o egzaminatora. Musicie tak jechać, żeby egzaminator nie miał odruchu użycia hamulca, złapania za kierownicę, żeby mógł sobie na spokojnie jechać. W razie co jakby chciał, to pić kawę, herbatę. Tutaj ustępujemy pierwszeństwa pojazdom z prawej strony. Mieliśmy ustąpić pierwszeństwa z prawej, oczywiście nie dlatego, że mieliśmy te pojazdy po prawej stronie, tylko dlatego, że przejeżdżaliśmy przez ich pas ruchu. Tutaj realizowane zawracanie z użyciem biegu wstecznego.
Ja zawrócę sobie gdzieś tutaj. Na skrzyżowaniu egzamin jedzie w prawo. Zgodnie ze znakiem wyjeżdżamy z drogi podporządkowanej, ustępujemy pierwszeństwa pojazdom będącym na drodze z pierwszeństwem, czyli z kierunku przeciwnego oraz z prawej strony. Oczywiście jakby ktoś z prawej jechał i zawracał, również ustępujecie pierwszeństwa. Teraz prawdopodobnie pojedziemy w prawo. Tak jest. Pamiętajcie o obserwacji znaków, czyli raz, że wzrok skierowany daleko do przodu, jak najwcześniej obserwacja znaków, również przed każdym skrętem wzrok na znaki znajdujące się na drodze, na którą wjeżdżamy, czyli tak jak skręcamy teraz w prawo, powinniście zauważyć wszystkie znaki znajdujące się na drodze, na którą wjeżdżacie, czyli tu jest ustąp pierwszeństwa za sygnalizatorem. No i im dalej w prawo wzrok, to tym lepiej. Tu w bliskiej okolicy żadnego innego znaku nie widać. Znak pionowy informujący o tym, z którego pasa w którym kierunku możemy pojechać. I pamiętajcie, daleko do przodu wzrok. Już tam widać z przodu sygnalizację świetlną. Kolejny znak mówiący o kierunkach jazdy z poszczególnych pasów ruchu. Cały czas bezpieczna odległość, tym bardziej od Elki. Bez znaczenia, czy to egzamin, czy nauka jazdy. Bez znaczenia, czy to samochód osobowy, ciężarowy, czy też autobus, a tym bardziej z daleka od motocyklisty.
Pamiętajcie, żeby odległość po zatrzymaniu również była odpowiednia, żeby widać było nawet cały samochód, łącznie z kołami. Chodzi o to, żeby była możliwość ominięcia tego samochodu zarówno z lewej, jak i z prawej strony, jakby na przykład się zepsuł, włączył światła awaryjne. Również, żeby nie wjechać w tył tego samochodu. Związane jest to oczywiście z prędkością, z jaką dojeżdżacie. I cały czas też myślcie o tym, że egzaminator czy pasażer ma się czuć bezpiecznie, na spokojnie sobie musi jechać, nie może mieć tego odruchu, tak jak już mówiłem, użycia hamulca, złapania za kierownicę. Skręcamy w prawo. Prawe lusterko jak najwcześniej, czyli obserwacja, czy rowerzysta jedzie z tyłu, czy też nie, jezdnią lub też drogą dla rowerów, bo mamy drogę dla rowerów, ale również jezdnią czy prawą stroną przejeżdża. Obserwacja znaków na drodze, na którą wjeżdżamy, czyli przejście dla pieszych, droga dla rowerów, no i więcej nic nie ma. Ponownie w prawo, czerwone światło, strzałka do warunkowego skrętu. Obowiązkowo należy się zatrzymać. Zgasła. Pamiętajcie, że jeżeli jeden samochód przed wami się zatrzyma w związku ze strzałką warunkową i wy za nim się zatrzymaliście, on ruszy, wy ponownie musicie się zatrzymać drugi raz. I ponownie wzrok na znaki, czyli mamy zakaz zatrzymywania, nie dotyczy zatok. Tutaj ograniczenie prędkości do trzydziestu na godzinę.
Tutaj prawdopodobnie będzie gdzieś parkowanie prostopadłe. Tak podejrzewam. A się okaże. Tutaj bardzo dobrze, że z kierunkowskazami omijanie samochodu. Tak jest parkowanie. No to ja tu tyłem wjadę. Miejsce do parkowania było dosyć łatwe, że tak powiem, przyjazny egzaminator. Raz, że po lewej stronie było miejsce i tam były dwa miejsca parkingowe. Nie ma znaków ustalających pierwszeństwa, skrzyżowanie dróg równorzędnych. Jedziemy w lewo. Ustępujemy pierwszeństwa pojazdom z prawej strony, ale oprócz ustąpienia pierwszeństwa z prawej pamiętajcie o obserwacji znaków, czyli teraz wzrok na znaki, nie ma żadnych znaków, czyli droga dwukierunkowa, nie ma ograniczenia prędkości. Jedziemy w lewo, w razie co trzeba byłoby ustąpić pojazdom z kierunku przeciwnego. No i ponownie wzrok na znaki. trzydzieści na godzinę, próg zwalniający. Skrzyżowanie dróg równorzędnych, trzeba byłoby w razie co ustąpić pierwszeństwa pojazdom z prawej strony.
Teraz w prawo pojedziemy prawdopodobnie. Nie, w lewo. No to zaskoczenie. Czyli skrzyżowanie dróg równorzędnych. Nie było żadnych znaków ustalających pierwszeństwa. Ustępujemy pierwszeństwa pojazdom z prawej strony. Ja się tu zatrzymam. I ponownie jedziemy w lewo. Skrzyżowanie dróg równorzędnych. O, ta osoba trochę szybko wjechała na to skrzyżowanie, jakby ktoś tam z prawej jechał, bo tu widoczności do końca dobrej nie ma. I trzeba powoli, bardzo wolno. Pamiętajcie, ponownie wzrok na znaki, czyli nie ma znaków na drodze, na którą wjeżdżamy. I ponownie w lewo. Teraz prawdopodobnie w prawo, tak jest, w prawo pojedziemy. I pamiętajcie o obserwacji znaków, tak jak mówiłem. Czyli wzrok na znaki, znaków brak, czyli nie ma żadnego ograniczenia prędkości. Droga dwukierunkowa, ten odcinek akurat, chociaż z przodu już widać znak drogi jednokierunkowej, akurat jego łatwo zauważyć. Skrzyżowanie dróg równorzędnych. Powoli najlepiej zredukować bieg do pierwszego i bardzo wolno. Nie ma nikogo. Jedziemy.
Na skrzyżowaniu w lewo droga jednokierunkowa, czyli tu pięknie osoba egzaminowana do lewej zjechała. Wiedziała, że to droga jednokierunkowa. I na skrzyżowaniu z sygnalizacją prawdopodobnie pojedziemy w prawo. Tutaj mamy ustąpić pierwszeństwa wszystkim znajdującym się na drodze z pierwszeństwem, czyli z prawej i z lewej. No jakby ktoś z kierunku przeciwnego jechał w prawo, to również trzeba byłoby ustąpić. Tak jest, na skrzyżowaniu z sygnalizacją w prawo. Później na najbliższym skrzyżowaniu w lewo pojedziemy. Pamiętajcie, będę to powtarzał, o obserwacji znaków, czyli przejście dla pieszych, zakaz zatrzymywania nie dotyczy chodnika. No i tak jak mówiłem, pojedziemy w lewo na skrzyżowaniu. I już z tego miejsca obserwujemy znaki, czyli droga jednokierunkowa, ograniczenie prędkości do dwudziestu na godzinę. Widać znak stop, nakaz skrętu w prawo. Obowiązkowo należy się zatrzymać w wyznaczonym miejscu, czyli tam jest linia, a jakby linii nie było, to bezpośrednio przed drogą z pierwszeństwem. Najpierw piesi, rowerzyści, tu również dokładnie wzrok na boki, z prawej nie ma widoczności. I teraz pamiętajcie, jak ten samochód egzaminacyjny się zatrzymał, no to ponownie należy powtórzyć zatrzymanie. Nawet jeżeli byście stali bezpośrednio za nim, to jeszcze drugi raz należy powtórzyć zatrzymanie. Ciach, zatrzymanie i jedziemy sobie dalej. W sensie zatrzymanie, upewnienie się o tym, czy ktoś jechał z lewej strony, w tym przypadku nikogo nie było i jedziemy dalej.
No i teraz na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym prawdopodobnie zawrócimy i będzie ostatnia prosta do Wordu. Czyli z tego co widać, to wynik egzaminu pozytywny. Tak jest, zmiana pasa ruchu i prawdopodobnie będziemy zawracać. Skrzyżowanie o ruchu okrężnym, czyli ważne, żeby zauważyć znak, żeby nie pojechać pod prąd, czyli tu pierwsza w lewo, tylko wyspę należy objechać, bez znaczenia jakich ona kształtu by była, no to jakąś wyspę objechać. Uważnie jedzie kandydat na prawo jazdy. Żółte, czerwone światło. Zatrzymanie. Egzamin sobie pojechał. A tak jak my, to ostatnia prosta, a zresztą może jeszcze gdzieś tam go na którychś światłach złapiemy. Parkowanie było, zatrzymanie we wskazanym miejscu było, zawracanie z użyciem biegu wstecznego było. Więc ostatnia prosta do Wordu.